You are anxious and troubled about many things, and it is not for nothing.
Martwisz się i niepokoisz o wiele rzeczy. I nie bez powodu.
Hospitality will always matter, and I am grateful for what you have done.
Gościnność zawsze ma znaczenie. I jestem wdzięczny za to, co robisz.
What you deserve and more.
Zasługujesz na jeszcze więcej.
Your intention is well-meaning,
Twoje intencje są właściwe,
but only one thing is truly necessary.
ale naprawdę liczy się tylko jedno.
The best way to serve me is to pay close attention to my words.
Najlepiej służy mi ten, kto zwraca uwagę na moje słowa.
That is the priority.
One są priorytetem.
That is what your sister has chosen.
To wybrała twoja siostra.
It is a good portion, and it will not be taken from her.
To jest dobra część, która nie zostanie jej zabrana.
Taken.
Zabrana?
Your food, the servings, they are wonderful,
Twoje jedzenie, obsługa są cudowne,
but they'll pass away with the rest of this world.
ale przeminą wraz z resztą świata.